Po drodze są dwa przystanki w miejscach, o których już Wam wspominałem i warto tam pospacerować po prostu. Są to miejscowości nieco mniej turystyczne, nieco mniej pewnie znane, ale naprawdę urocze. Tam można poczuć prawdziwy taki włoski klimat. Ciężej tam jest się dogadać, nie do końca wszyscy znają angielski. No i przede wszystkim trzeba też uważać na siestę. Tam dopiero po raz pierwszy odczułem, czym jest tak naprawdę siesta, bo mimo godziny trzynastej, czternastej, potem piętnastej i szesnastej, tak naprawdę całe miasteczko było totalnie zamknięte. Mimo że szedłem główną ulicą, wszystko było zamknięte na cztery spusty. W takich wypadkach, jeśli potrzebujecie pilnie, nie wiem, dokupić wody, czy po prostu chcecie zrobić zakupy, szukajcie po prostu w miastach nieco większych marketów, takich jak Lidl. Podejrzewam, że popularne we Włoszech Carrefour Express czy Mondo Market pewnie też będą otwarte. To taka wskazówka dla Was na przyszłość. W ostatniej miejscowości, w miejscowości końcowej, która jest właściwie połączeniem dwóch miejscowości, można znaleźć w Riposto, jeśli dobrze pamiętam, port i plażę. No nam już nie starczyło czasu, ponieważ mieliśmy pociąg powrotny do, do Katanii, ale doszliśmy do morza, popatrzyliśmy na port i myślę, że może być to jeszcze też ciekawa, dodatkowa atrakcja. O czym nie wspomniałem, o czym zapomniałem, to na pewno pojawi się na przebitkach, które już, już widzieliście, będą też standardowo zdjęcia. Nie wiem, czy, nie wiem co z dzisiejszym dniem, ponieważ totalnie planujemy sobie odpocząć, popróbować jeszcze rzeczy, których dotychczas nie jedliśmy, lokalnych specjałów i chcemy też się udać na plażę. Niestety jest to kolejny Kolejne miejsce, gdzie nie polatam dronem, cały czas go ze sobą taszczę, a naprawdę nie wiem co, co jest. Tak jak ja uwielbiam latać dronem, co, co zresztą na pewno na moich mediach społecznościowych widzieliście nieraz, tak tutaj i ograniczenia, i fakt, że nikt naprawdę inny nie lata. No jakoś tak, nie wiem, nie, niechętnie wy, wyciągam go z plecaka, tak właściwie tylko raz do tej pory to zrobiłem. Mam nadzieję, że jeszcze poniedziałek w Syrakuzach, gdzie jest fragment bez żadnych ograniczeń, uda mi się chociaż parę ciekawych ujęć z lotu ptaka wykonać. No a dzisiaj jeszcze plaża, odpoczynek. Jeśli o czymś zapomnę, planuję zrobić jeszcze odcinek taki podsumowujący cały wyjazd. Może nieco o, o kosztach, jeśli będzie Was to interesowało, opowiem. O moich odczuciach, poleceniach, o tym, czego nie polecam, jakichś praktycznych wskazówkach, więc tam na pewno wszystko jeszcze postaram się dopowiedzieć. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!